Zaloguj się do aplikacji HORSEmanago i otwórz zakładkę Wydarzenia. Możesz w niej przeglądać i edytować zaplanowane, obecne i archiwalne wydarzenia. Aby stworzyć wydarzenie, naciśnij Utwórz wydarzenie. Wybierz typ wydarzenia, a następnie jego godzinę oraz miejsce. Przypisz pracowników, którzy będą prowadzić wydarzenie i dodaj jego uczestników. Ustaw widoczność i nazwę wydarzenia. W zakładce Inne znajdziesz dodatkowe opcje, które pozwolą ustawić Ci m.in. limit osób, przypisać konie czy ustawić poziom trudności wydarzenia. Utwórz wydarzenie, naciskając Zapisz.